Tak, tak. Dobra,
Górę?
górą, nie? Standardem pójdziemy.
Górę.
To się roam czy coś, czy nie?
Górę. Mogę pójść.
Dobra. To będzie mieli balans jakiś tam. Spoko, spoko.
No kurde.
Protect the bombs.
Rotację robię.
Okej, dobra, to ty rób.
Poprawisz to smokem, bo trochę tak bym chciał tutaj. Znaczy strzelbą, nie? Albo
Bomb
Ja
granatem, obojętnie.
location compromised.
mam strzelbę.
Plan accordingly.
No dobra, to może być granatem.
Down to 10 seconds.
A, no.
5 seconds and counting.
Dobra.
Op 4 has located a bomb.
Armory.
No, trochę późno.
I daleko. <laughs> Nie mogę.
Podchodzą już od okien, od...
Adminy idę. Konsula, tak?
Jest Maverick.
Wiza już raszuje. Dwóch wiza, dwóch wiza, dwóch wiza.
Maverick leży.
Enemy drone is coming in for a scan.
Dwóch na wizy poszło. Od schodów będę raszować, Filip, tam. U ciebie.
Tak, wiem.
Masz ich czy nie?
No, zasmokowałem.
Okej.
Fish? Rozwal drona na Iglaju, jest koło doniczki.
Podchodzą chyba.
No ma. Dobra.
Nadal mogą być schody.
Kręcona.
You're about to get scanned.
Wiza jest, cały czas jest wiza.
Starting timer.
Fajny smok poszedł, żeby ich trochę spowolnić tam.
Tutaj.
Gridlock. Żeby nie łazi.
Dobra, nikogo nie ma na schodach już.
Okej.
Ja patrzę na te schody, jak ktoś wychyli, to go zdejmę.
To jeszcze jeden może być dół.
No wiem, ktoś jest chyba na dole.
Na replu jest.
Kolejna.
Gdzie był?
Jest dwóch na dole przy wizie. Jackal schody, a drugi przy wejściu.
Okej.
Raz jest kamera tutaj, spokojnie.
Kurde, no akurat kiedy nie patrzyłem, jest na schodach, jest na schodach Jacka, nie?
Zostaw tą kamerę tak, ja patrzę A.
Na schodach był Jackal, nie wiem, gdzie teraz może być.
Jackal leży. Zofia jeszcze gdzieś była.
Jest Zofia. Wbiła na A. Plantuje.
Op 4,
Ładnie.
Ładnie.
last operator standing.
Nie, już nie żyje, już nie żyje, już nie żyje.
10 seconds left.
Ładuję, ładuję.
Już raz już się uspokój, wiem, że jesteś zły.
5 seconds to go.
Wbija. Lock.
Op 4 eliminated.
Nice.
Mission successful.
Ładnie.
Sorry, <laughs> ja tak sobie.
Nie, raz jeszcze musiał się trochę pobastwić nad tymi smokami.
Resy w szale po prostu.
Nie, bo nie byłem pewien, czy tam jeszcze nie oddychała. <laughs>
Natury.
Musiałem się pewien, czy oddycha jeszcze. Dobra. Kurczę, mamy Blackbirda, mamy ten. Może oni też wezmą górę, może pójdziemy konsulem, spróbujemy planta zrobić od okien.
No dobra.
No nie wiem, tak.
No, Gridlock się przyda, odetnij mi drogę.
Tak.
Chyba że nas teraz zadziwią i wezmą garaż. Ja też tak ostatnio zrobiliśmy.
Cholera, no też może być w sumie.
We need to locate a bomb.
No to jak wezmą garaż, to jakoś próbujemy może archiwami wejść, nie? Coś na plecy.
No, archiwami.
No, lubię.
No to jest tylko jedyna opcja.
Nie, nie ma jej garażu.
No tak.
Wy też tak macie, że macie wysuszone łokcie?
Nie.
Lesion, górę grają.
Ja mam.
A masz trochę? Kurde, nie wiem, zmartwiłeś mnie teraz.
No to idź sobie po łokcie, ja mam wysuszone w chuj.
Ej, kupię sobie krem na łokcie, słuchaj, wiesz?
Ja mam Nivea, man, najlepiej działa na
Kapkan
Tak, nie działa na łokcie dobrze, no to dzięki.
Kapkana mają.
Na
10 seconds to
I
kolana też.
insertion.
Lesiona na pewno.
O.
5 seconds to insertion.
Kapkan na dole jest.
Jeszcze mam bardzo suche palce u stóp.
The defuser has been secured. You must locate and defuse a bomb.
Stopy nie, tylko palce u stóp. A szczególnie ten duży.
Uwaga na spawn peek od żółtych.
Marta, ale fokus, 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 fokus.
Okej, fokus, fokus, fokus.
Reset, spokojnie.
Wiem.
Reset! Reset, dlaczego?
Dlaczego ty to zrobiłeś?
Ale co?
A elitka.
No wiem.
Co jak to, ale po tobie to się tego nie spodziewałem.
Aha, ta... O, bardzo ładna litka ogólnie.
You have located a bomb.
Jeden jest przy łazience, bandit, na konektorze, uciekł na konektor. Dobra, bo ty tam już pilnujesz.
Mogę przejąć kible.
O nie, pisze do mnie zobacz, czy mamy fulla. Lesie jest za tym, za biurkiem.
Macie fulla? Tak.
Plecy coś było. Fortepian Caveira, fortepian Caveira mają.
Bomb has been located.
Caveira, fortepian. O Jezu.
Bandit leży.
Fortepian jest Caveira. Na piksel trzyma drzwi.
Lesion na konekcie.
Masz drona? Być drony, nie skoczysz, kurwa.
Vigila mają przy żółtych. Vigil przy żółtych gdzieś.
Nikogo nie ma w tym pokoju, słuchaj, wiesz?
A nie ma przejścia żadnego tam? Nie ma.
Nie ma. Jest tylko to jedno wejście, drugie jest odbreakowane.
Wziąłem jedno.
Jedno z żółtych. I Lesion jeszcze został. Vigil, Lesion, Kapkan.
O, tutaj. Patrzę drugą stronę. Mogę zafleszować, jak chcesz na chwilę.
Vigil.
Rzucaj tam, tam rzucaj, wbiegam. O. Tam, tam. Jeszcze jednego rzuć. Tak samo.
Oj. Kapkan. Jest.
Znaczy patrzę tam do tamte drzwi,
Nice,
Last op
nie?
pięknie.
Nice, dobra.
Pilnuj, pilnuj, on plantuje.
Patrzę drugi, patrzę od schodów, tylko patrzę tamte drugie.
Nice, pięknie,
Nice!
Op 4 eliminated.
zarąbiście.
Friendly mission
A
To była piękna dwójkowa akcyjka.
successful.
no było bite już, to siekałem.
Nice, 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 panowie. Pięknie.
Garatkę?
No teraz to ta.
Garatkę, dg.
Garaże GG.
Garaga.
Garaże, garaże. Rekrut?
Tak już pomysł?
Nie, dobra.
Ja może jestem banditem.
Dobra. Czyli bardziej Anchor potrzebujemy.
Czekaj, to wezmę.
Filip, ty idziesz Roma?
Czy Bandit Trika?
Dobra, mogę na górze, będę na górze, będę.
Dobra.
No dobra, spoko.
Tylko wiesz co, zrobimy tak, słuchaj, ja zaplantuję, a od razu jak rzucą, to wyjdę po prostu to nie jest.
Jagger, ty nie reinforcuj w środku site'a, tylko idź zrób hatcha i potem
Protect the bombs.
Okej.
no.
A, to są trzy, to nie są dwóch.
Zróbcie tutaj rotację.
Nie mam czym.
No ja też nie bardzo mam. Ale od biedy mogę spróbować zrobić.
A Róg nie masz granatów? Mamy, dobra.
O, no i spoko.
Nice. Elegancko.
Dobra, hatch jeden, podpięty. I hatch drugi podpięty, zajebiście.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Ojej.
10 seconds left. 5 seconds left.
Dron na sajta wam wjechał gdzieś.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Zamknięcie drzwi?
Archiwa mogę raszować, nie? Tak wam powiem.
Dobra, idę na górę na Roma.
Ja pierdolę.
W zasadzie jest dron.
Wizowe, wizowe coś.
You're exposed.
Jackal. Jackal na wizach jest. Jackal wizowe plecy nam robi.
Raz zrobiłem ci rotację.
Dzięki. A plecy będzie robił Vigil. Ten Jackal.
Someone exposed you.
Znowu mnie.
Jadę jako dron. Dronują cię. Dronuję sajta.
You have been exposed.
Jackal już podchodzi. Na blisko. Kurwa no. Gnoi.
Jeszcze termik. Leży Jackal.
Nice. Jeszcze coś u ciebie?
Termite obity.
Jeszcze ktoś jest w wizówkach?
Reloaduję.
Gdzie był termite kręcony?
Nie, ten, serwery.
Okej. Fish, uważaj tam archiwa. Archiwa jest! Archiwa są.
Przebieg. Kurwa, obity jest. Nie, jeszcze jest tam Thatcher. Thatcher i Termite od serwerów.
To zeskoczyło? To wy? Dobra.
Lewo fish mogą być.
Góra ma! Górę powiedziałem.
Widok leży. Jeszcze jeden, jeszcze jeden na dole.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Archiwa. Thatcher, Thatcher. Gridlock nie ma.
Ojej.
Jeden leży, dobra.
Op 4, last stop standing.
Ostatni w archiwach.
Ładnie. Plecy ostatni był.
Archiwa, archiwa, archiwa.
Site A! Na sajcie jest.
Już działa? Dobra.
Tak.
Ja nie wiem, czy on nie przyszedł ten korytarz tam już. Na korytarz ten taki po lewej. Tak, chyba tam był. Na prawo może być od razu ten Filip. Tam na daleko. Tu, jak, no, po prawej. Korytarz w sensie na prawej.
15 seconds left.
Tak, korytarz.
Nie, przeszedł już.
Time expires in 10 seconds.
Nice.
Op 4
Dobra, nice.
Nice try.
eliminated. Mission successful.
Mówiłem, że site jest.
Był side czy korytarz?
To nie był side.
To nie był tutaj.
Nie, to był ten korytarz od lewej. No, dobrze mówiłem tam.
Ale ja tam rotację zrobiłem.
A, bo on rotacją przeszedł przez site'a, dobra.
Na A. No.
Dobra. Ma sens.
On był na A i na tą rotację na kucaka, co ja tam u Resego zrobiłem.
Mhm.
Resy, to ty nie mówiłeś o rotacji tego info?
No ja powiedziałem, że był w korytarzu właśnie bez sensu, bez mówienia o rotacji, bo tak pomyślałem.
No ja wiedziałem o rotacji.
No. Garaż, co? Nie, wszystko mogło.
No wszystko mogą, bo mi się wydaje, że teraz może być garaż. No tak na wszelki.
Garaż.
Ale weźmy Blackbirda na wszelki wypadek na przykład.
<laughs> Dobra, wezmę jak coś.
Nie, nie, nie. Ale że tak bezpośrednio garaża nie pali.
We need to locate a bomb.
Bo nie mieli chyba przepałki, nie mieli.
Mieli. Mieli Thatchera, mieli Termita, mieli
Mieli?
Mieli.
wszystko.
Ale dziwnie grali.
Okej, nie mają garażu.
Może się bali, że nie dadzą rady. Bandit Recon czy coś.
Nie mają armii. Czyli mają kurwa środek.
Górę mają.
Drone has found a bomb.
O kurde, jestem termitem. No nieźle. Będziesz miał.
Nie, to serio. No nie, to dobrze.
Be advised your drone has
Przepali schodami.
No.
located a bomb.
Od czego?
Vigila mają.
Od B, przepraszam.
Aha, od recepcji.
Może.
B na schodach.
10 seconds to insertion.
Vigilka mają na pewno.
Od B na schodach.
5 seconds to insertion.
Tak.
Ja idę admin.
No, spuścisz
Tymi schodami.
się przez świetlik i...
The defuser has been secured.
Spuścisz się przez
No.
Bomb's location and defuse it.
świetli.
Resę woził po prostu podstawówkę. O, spuści się, pani powiedziała P.
<laughs> Spuścisz się.
<laughs>
Dobre, dobre.
A chodź tędy bijem Resy.
Którędy?
Od... Nie wiem, czy to jest za pokój.
Adminów. No ja chcę to przejąć, tak. Vigil na dole. W wizach jest. Dronuję górę.
Też dronuję.
Fish, dronuj tam środek, ja dam tutaj boczną.
Jest, jest, jest.
Jest, wiem, widzę go.
Wchodzi do okna. A kucaka jest przy oknie moim.
Wiem, już idę. Vigil leży?
Brawo.
You must recover the defuser.
Kurwa.
Jest tam nadal, czy nie?
Róg leży za kanapą.
Poczekaj.
Lesion był, no. Dalej żyje, jest. Miał kamerkę. Zestrzelił.
Przeszedł chyba na prawo, nie jestem pewien.
Adrian, po prawo za kanapą jest róg jeszcze. W środku tam.
Jest u ciebie, dobra.
Hmm?
Widzę go, wchodzę.
Dobra. Robię dywersję.
Lesion jest tutaj gdzieś. Nie ma. Dobra.
Leży Lesion? Leży Lesion?
Ładnie.
Nie widzę śladów żadnych.
Znajduję. ADS-y Jagera mają. Alibi mają. Może być... A dobra, to wiem.
One Op 4 remaining.
Ładnie.
Gdzie?
Nie ma.
Nice.
Op 4 neutralized.
Nice. No i GG.
Mission successful.
GG.
Ej, nie zaczekajcie na chwilę na koniec.
Spoko.
Dobra?
No luz.
Dobra. Okej.
To dobry team mają.
4-0. Ale nasza mapa, nie ma co ukrywać, nie, Wolf? Konsulat to...
Co?
Mówię, nie ma co ukrywać, nasza mapa, nie? Konsulat.